Dzień dobry w sobotni poranek. Ja już na nogach od godziny gdzieś 6. Noc lekko nieprzespana ze stresu. Pobudka o 2, pobudka o 4. No i tak sobie w końcu dotrwałam do rana. Założyłam sobie taki świąteczny sweterek z kołnierzykiem, żeby jakoś tak się na tych targach świątecznie prezentować. No i jadę, moi drodzy, jadę. No, zrobiłam sobie kanapki i no i zobaczymy, jak to będzie. Jestem troszkę, prawdę mówiąc, no, sceptycznie nastawiona ze względu na pogodę. Robi się zimno, ślisko, śnieg pada z deszczem. Chyba też jakiś wiaterek się pojawił, bo słyszę taki lekki szum za oknem, więc no nie wiem, jak to będzie. Zauważyłam też, że już jest świąteczna gorączka w sklepach, już są promocje świąteczne, to już od dawna, ale też takie przeceny. Bardzo dużo ludzi w sklepach. No fakt, wczoraj był 9. dzień wypłaty. Dużo osób właśnie w tym dniu ma wypłatę uposażenia z pracy, więc ten ruch był dość duży. Na tyle duży, że w Kauflandzie zostało tylko kilka koszyczków tych ręcznych, jak ich jest po prostu na co dzień stos, chyba z 5 rzędów wyższych ode mnie, to było tylko tak troszkę, kilka, może z 10 zostało, że po prostu tyle ludzi było w sklepie. Także dzisiaj podejrzewam, że powtórka z rozrywki, jest sobota, więc dużo osób może być na zakupach. I no nie wiem, no mam nadzieję, że z jednej strony jestem sceptyczna, a z drugiej strony mam nadzieję, że miło się rozczaruję, że jednak ktoś przyjdzie, ktoś popatrzy i może akurat coś kupi z tych moich prac, a jak nie, to będą następne razy, nie ma co się załamywać. I przyjdzie wiosna, mam nadzieję, że zostanie mnie w zdrowiu, a ja ją <laughs> i będziemy mogły razem współpracować.
Wiosna to nowe wyzwania, no ale na razie jest początek zimy, więc też jest duże wyzwanie. Trzeba się cieplej ubrać, trzeba zadbać, żeby w domu było ciepło. Ja jeszcze nie odpaliłam kominka. Okazuje się, że w domu jest na tyle ciepło, chociaż nie aż tak, że minimalne jest wykorzystanie minimalne pieców. Ja je tam włączam tylko na godzinę, dwie, bo to mam piece akumulacyjne, elektryczne. No ale kominek jakbym włączyła, to w domu by się nie dało wytrzymać, byłoby tak gorąco, więc... A ja nie lubię, jak jest tak bardzo gorąco w domu, źle się czuję. Wolę tak troszeczkę chłodniej, jak jest. Przyjdą mrozy, przyjdzie kominek. <laughs> No, także na razie tylko ten targ mnie tak absorbuje. No i kwestia posprzątania po mojej pracy, ponieważ no totalny nieład artystyczny, żeby nie powiedzieć bałagan jest w moim pokoju i rzeczywiście już jest czas, żeby to posprzątać, tym bardziej, że idą święta i troszkę się wyciszyć twórczo, skupić się na jakiejś jednej czynności typu malowanie, a nie na jakichś tam ozdobach świątecznych. Ja tam dużo nie będę robić, szewc bez butów chodzi, z tego względu, że na święta pójdę do moich rodziców i tam spędzę święta, więc cóż ja będę mój dom jakoś specjalnie ozdabiać. Anioły mam cały rok, więc zawsze są. Jakiś tam choineczka się zrobi. Nie jestem zwolenniczką jakichś tam wielu ozdób. Tak, po prostu, żeby było klimatycznie, nastrojowo i tyle. A u mnie w domu jest zawsze klimatycznie, nastrojowo, bo ja mam po prostu dom wypełniony starociami i no i tak to właściwie funkcjonuje u mnie, że ja mam tak jakby święta cały rok. Tak się czuję, że mój dom jest taki świąteczny, taki ciepły po prostu. Bardzo osoby, które do mnie przychodzą, lubią siedzieć w mojej kuchni. Jest taka No fakt, że długo już nie remontowana, bo właściwie nie chcę zmieniać tego wystroju i bardzo lubię tutaj tak jak jest. Mam ławę dębową, która <laughs> jest ze mną no od 90 chyba 6 albo 7 roku, czyli już ładne parę dobrych lat. Jest cudowna do siedzenia, do leżenia, do wypoczywania, do chowania w różnych zakamarkach wszystkiego, co jest i no żal by mi było jej zmienić. Także takie poranne rozkminki mnie dopadają w związku z tym targiem rękodzieła. <clears throat> Wczoraj ten wernisaż jeszcze doszedł, więc no jestem troszkę zmęczona tym wszystkim. Ale zadowolona, że mogę gdzieś się ruszyć, że działam i trwam po prostu i cały czas próbuję nie dać się moim problemom natury psychicznej. Staram się tego nie nazywać depresją, bo to słowo bardzo mnie drażni ostatnio, a wcześniej właściwie też, tylko nie zdawałam sobie sprawy. Więc nazywam to nastrojami psychicznymi. Chciałabym się jak najszybciej pozbyć tego mojego problemu, no ale nie jest to takie proste. No ale działam, działam, trwam, tworzę, terapia, twórczość jest moją najlepszą terapią i mam nadzieję, że będzie ok. Niedługo będzie już ta moja galeria, czy galeria, na razie warsztat plastyczny z możliwością ugoszczenia kogoś, kto będzie chciał sobie przyjść do mnie na plotki, <laughs> pogaduchy, popracować ze mną. Także, że jest parę fajnych perspektyw i możliwości. Nie wiem, czy wam mówiłam, ale wczoraj dzwoniła do mnie pani z tej szkoły, do której się zapisałam w październiku. I prawdopodobnie od lutego zacznę zajęcia na tym kierunku arteterapia i terapeuta zajęciowy. Także No trochę to będzie dla mnie trudne czasowo, bo jest dość dużo tych zajęć. Zajęcia są w weekendy i 2 razy w tygodniu, 2 lata, więc nie wiem, czy dam radę. Ale no spróbuję. Spróbuję i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałabym mieć taką podstawę w formie certyfikatu, że mogę takie zajęcia robić. Myślę o tym poważnie, nie jestem urodzona wczoraj, że tak hop siup i do przodu i bez żadnego zastanowienia się. Więc czas pokaże, bo ja wszystko tak staram się brać na dzień dzisiejszy, mam jakieś plany, ale nie takie, że musi to być, bo tak jak mówiłam już wcześniej, człowiek myśli, Pan Bóg kreśli. I chciałabym, wizualizuję sobie to, a czy będzie mi dane, to zobaczymy. No, także wczoraj jak przysiadła się do mnie Hania, to też właśnie mówiła o prawie przyciągania i że zapisała się do naszej grupy i że właśnie dlatego, że ja tam jej, znaczy nie jej, tylko na filmikach mówiłam o tej grupie Relacje, o Stowarzyszeniu Twórców Zagłębia i też nie wiedziała, gdzie usiąść i nasz pan Czesław mówi, a może tam koło tej rudej pani. I ona po prostu usiadła przy mnie i stwierdziła, że jest to też prawo przyciągania, że akurat siadła przy mnie i było miejsce i porozmawiałyśmy. Także wszystko jest po coś, moi drodzy. I tak sobie myślę, że jak mamy te swoje cele, pragnienia i bardzo je mamy w sercu, to tak właśnie działa, że później to tak się sprawdza i przychodzi do nas czasem z podwójną siłą. Także no, jestem trochę niewyspana właśnie. Jak wrócę, to pewnie zaraz się położę i odpocznę może tak. <laughs> Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. No, mam nadzieję, że będzie fajnie mimo wszystko, że będą fajni ludzie, którzy też tam się wystawiają.
I zawrę jakieś nowe znajomości, nowe kontakty, bo to nie tylko chodzi o to, żeby zarobić, chociaż to jest główny cel, żeby nie jechać na darmo, ale żeby poznać parę osób, pokazać, co się tworzy. Także że mam nadzieję, że będzie fajnie mimo wszystko i że to moje sceptyczne nastawienie się nie ziści. No ale ja tak mam niestety i zawsze jak jadę to się, gdzieś to się po prostu bardzo boję i ta bezsenna noc to też właśnie jest pewnie dlatego, że się boję. No ale jak to powiedział mój terapeuta na terapii grupowej, bój się, ale rób. I te słowa mi jakoś tak strasznie zapadły w pamięć. I wczoraj też na tym przyjęciu z gali był pan prezydent. No i ja sfilmowałam jego przemówienie, nie całe, bo za późno się ogarnęłam, żeby to nakręcić. <coughs> Przepraszam. I później się tak nachyliłam do Ani i tak, a można pana prezydenta na YouTube puścić? A Ania mówi, a zapytaj go. A ja mówię, nie, bo ja się boję, ja się wstydzę. A ona tak do mnie popatrzyła, no wiesz? <laughs> No i tak siedzę i mówię, kurczę, no nie, no nie podejdę. No głupia jestem, ale nie podejdę, wstydzę się. Boję się nie wiadomo czego, że zrobię z siebie jakąś kretynkę, wariatkę i że to człowiek na stanowisku jeszcze mnie gdzieś tam okrzyczy, że go filmuję albo coś. No, bardzo miła osoba, taka wydaje się sympatyczna, nie znam jego działań, ruchów w mieście Sosnowiec, więc się więcej nie mogę wypowiedzieć. No ale i bardzo miło się zachował, ponieważ przyszedł, to przywitał się z każdym i pożegnał się z każdym. I ja byłam na końcu, bo akurat sprzątałam naczynia i on już się właśnie żegnał i stałam przy drzwiach. No i odważyłam się zapytać, czy mogę go puścić na moim kanale. On mówi, nie ma problemu, proszę bardzo. No i to nic się nie stało, wszystko było dobrze, a ja oczywiście paranoja, pełno myśli, jak ten człowiek się zachowa wobec mnie i no ja tak mam, ja wobec ludzi na stanowiskach i wobec osób, które mają jakąś formę władzy nade mną, ja po prostu głupieję.
Dlatego też jest mi ciężko iść do pracy na etat, ponieważ nie jestem w stanie funkcjonować przy takich ludziach i cały czas się z tego leczę i nie ma efektu właściwie, bo jak wczoraj zauważyłam, dalej się boję. Jedynym efektem jest to, że podeszłam do tego pana, że on podszedł do mnie pożegnać się, ale wyartykułowałam tą swoją prośbę, pytanie i nic się nie stało. Więc mam nadzieję, że to jest dobry krok w kierunku mojego rozwoju i że będę bardziej odważna w przyszłości i jakoś tak będę może umiała te kontakty nawiązywać, bo nawet na tej gali, na tej dużej sali, ja po prostu stamtąd uciekłam do naszej małej salki plastycznej na górze. Siedziałam tam w towarzystwie kilku osób, później sama, bo oni jeszcze wrócili na aulę, a ja po prostu siedziałam i chciałam być tam, w tej małej salce, a nie na tej dużej sali z tą wielką ilością ludzi. Już czułam taki lekki lęk, nie umiałam się tam zachować, ciężko było mi jakiś kontakt nawiązać, Ania gdzieś znikła i tak się kręciłam i w końcu właśnie poszłam sobie tam do góry. Zrobiłam sobie kawę i herbatkę, bo nie wiedziałam, co pierwsze pić. <coughs> Noś mi tutaj gdzieś ślina. Nie jestem chora, moi drodzy, wszystko okej. I tak sobie siedziałam i czekałam na resztę. I nie potrafię tych kontaktów tak nawiązywać bezpośrednio. Po prostu jestem wycofana, wyciszona, gdzieś tam bokiem. Najlepiej w angielskim stylu zniknąć, żeby mnie nikt nie widział, nikt nie słyszał. I to nie jest dobre. Z drugiej strony też jest problem w tym, że ja jak się nie uśmiecham, to mam taki bardzo poważny wyraz twarzy, zimnej królowej lodu i też ludzie na mnie patrzący mają do mnie dystans, że jestem bardzo dumna, ale ja taka nie jestem, tylko po prostu muszę się uśmiechnąć. No właśnie to jest też mój problem w nawiązywaniu kontaktów. Wysoka, dumna, zimna kobieta chodzi sobie po sali, nie wiadomo czego chce, nie wiadomo jak do niej podejść, jak się zachować, co powiedzieć, królowa lodu i w ogóle. No takie sprawiam wrażenie, niestety. I mimo całej mojego ciepła wewnętrznego, jakiegoś tam światełka, to potrafię wyglądać bardzo zimno. I no tak mam, no niestety tak mam. I tym też zrażam Osoby, które chciałyby ze mną się jakoś tam skontaktować, których nie znam, które nie znają mnie, no po prostu nie podejdą. <laughs> Chyba że ktoś jest bardzo odważny. <laughs> Także tak to wygląda i dobrze, moi kochani, robię kawę, robię kanapki i jadę na te targi, jadę. No, postaram się Wam nakręcić jakiś filmik, jak się uda. I działamy, działamy, tworzymy. Ja już bym chciała iść spać, <laughs> ale niestety nie mogę. Muszę jakoś dać radę. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko.